Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Dobrze, człowiek się nie uporał jeszcze z Polskim Ładem, a już na horyzoncie jakaś zmiana podatkowa. Nie wiem, jak do tego doszło i jakim cudem nagrywam ten materiał, ale wraca temat potencjalnej progresji podatkowej, tym razem w kontekście podatku od zysków kapitałowych. Mam pełną świadomość, że ta informacja być może będzie jeszcze wiele razy zmieniona lub po prostu całkiem zdementowana, zanim nawet usłyszycie ten podcast, ale wydaje mi się, że ten temat jest bardzo ważny, bo nie dość, że daje nam do myślenia dużo już na etapie koncepcji, no to nadal wraca. Być może coś jest na rzeczy i niedługo jakieś zmiany podatkowe serio zobaczymy. A skoro w życiu są pewne podobno tylko śmierć i podatki, to niech początek listopada będzie idealnym terminem na odcinek właśnie podatkowy. A co tam? W dzisiejszym odcinku kilka słów o samej propozycji progresji podatkowej dla inwestorów i oszczędzających, bo to nie tylko jest jakiś podatek od czysto giełdowych transakcji. Jakie wnioski możemy wyciągnąć już na tym etapie, no i oczywiście co nam po raz kolejny mówi ta cała sytuacja. Zaczynamy! Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. News jest dosyć świeżutki, bo sprzed kilku dni, ale cofnijmy się najpierw do upalnego lata tego roku, bo tam się wszystko zaczęło. Kilka miesięcy temu była dyskusja w sieci o potencjalnym podniesieniu podatku od zysków kapitałowych. No i skąd się to w ogóle wzięło? Ano wzięło się z wywiadu, którego udzieliła pani Katarzyna Szwarc, pełnomocniczka ministra finansów do spraw strategii rozwoju rynku kapitałowego. I co ona nam wtedy powiedziała? Cytuję. Uważam, że powinniśmy zacząć dyskusję, czy podatek od zysków kapitałowych nie powinien być w przyszłości progresywny. Obecnie jest tak, że Kowalski oszczędzający kilkaset złotych w banku i zyskujący na oprocentowaniu płaci tyle samo podatku, co inwestor, który lokuje setki tysięcy, na przykład na giełdzie. Tutaj jest pole do dyskusji o tym, czy podatek nie powinien być zmieniony i różny w zależności od tego, kto go płaci i w co inwestuje. Tak powiedziała w wywiadzie dla Business Insider Polska Katarzyna Szwarc, pełnomocniczka ministra finansów do spraw strategii rozwoju rynku kapitałowego. No i się zaczęło. Nauczeni doświadczeniem polscy podatnicy, jak słyszą słowo progresja, to ostatnie, co przychodzi im do głowy, to jest obniżenie podatków. W ogóle to trochę tak działa, że jak ktoś mówi, że chce nam poprawić coś w podatkach, to większość z nas pewnie podświadomie czuje, że nawet jak jakiś podatek serio zrobi się niższy, to gdzieś tam obok pojawi się jeszcze gratisowy inny podatek. No i trend w ostatnich latach jest widoczny dobrze gołym okiem.
Kto zarabia więcej, ten płaci więcej. Po Nowym Ładzie, czy też Polskim Ładzie, jak kto woli, który był dla nas dosyć dużym wstrząsem, yy, można jasno stwierdzić, że czasy rozmawiania o podatku liniowym są aktualnie wrzucone do prehistorii. Dzisiaj ten temat w ogóle nie funkcjonuje, działa tylko i wyłącznie w drugą stronę. No i jak wtedy ten pożar ugaszono, bo przecież temat zniknął na całe miesiące. Po pierwsze zapewniono, że nie rozmawiamy o wzroście podatku. Po drugie, było zaproszenie do Ministerstwa Finansów, gdzie z panią Katarzyną Szwarc spotkała się twitterowa grupa inwestorów, żeby podyskutować. Bardzo fajna inicjatywa, że w ogóle wyszliśmy z internetu na chwilę do tego prawdziwego świata i w tej kilkuosobowej reprezentacji, no może kilkunastu, chyba kilkunastu nas wtedy było, tej reprezentacji inwestorów byłem też ja. I wiecie co? To było bardzo dobre, merytoryczne spotkanie, gdzie za zamkniętymi drzwiami wymieniliśmy się poglądami, pomysłami, no trochę ponarzekaliśmy, wiadomo, ale generalnie wszystko było okej i ponownie padło, że koncepcja progresji jest taka, że ktoś może mieć mniejszy podatek lub kwotę wolną, żeby więcej osób inwestowało, plus drobni oszczędzający nie mieli tego podatku przy lokatach i obligacjach, żeby faktycznie tego najdrobniejszego posiadacza kapitału jeszcze do tego zachęcić, żeby faktycznie odkładał pieniądze i docelowo później inwestował. Ja akurat byłem jedną z tych osób, która oprócz mojego tego edukacyjnego tematu wrzuciła do dyskusji wątek prostych podatków. No bo z mojego doświadczenia wiele osób panicznie boi się naszego systemu podatkowego. Nie chce komplikować sobie życia, często nie decyduje się na jakąś inwestycję, no bo jest za trudna, trzeba coś później rozliczyć. Ja na przykład jak tłumaczę ludziom I K Z E czy I K E, to tam po drodze zaczynają się problemy, że podatku się nie płaci, ale jeśli dotrzyma się do określonego wieku, ale później w jednym produkcie pojawia się dziesięć procent, no i w ogóle to jest jeszcze odliczenie co roku w zeznaniu podatkowym, ale tam są różne stawki opodatkowania i teraz w ogóle dużo ludzi przeszło na ryczałt, więc liczy się jeszcze inaczej i tak dalej, i tak dalej. Na tym etapie ja po prostu tracę uwagę młodego odbiorcy. No być może waszą też straciłem, jakbym zaczął rozmawiać troszeczkę dłużej o tym I K Z E, ale chodzi mi o to, że wiele osób nie chce rozliczać się dodatkowo. Chce prostych podatków, chce w ogóle bardzo prostej usługi. Cały świat nas do tego przyzwyczaja. Wszystko jest zautomatyzowane, jest coraz łatwiejsze, ma być na wyciągnięcie ręki, ma być w aplikacji, a tutaj trochę się sprawę utrudnia. I ja akurat przestrzegałem, żebyśmy zachowali tę prostotę ponad wszystko. I tak oto przenosimy się do ciepłego wprawdzie, ale końca października, gdzie dowiadujemy się z P A P u, czyli Polskiej Agencji Prasowej, że progresja wraca do nas jak bumerang, ale już z pewnym dodatkiem o tym, o którym rozmawialiśmy, żeby go nie było. O co chodzi? Zerkam do P A P u i czytam. Ministerstwo Finansów rozważa modyfikację podatku od zysków kapitałowych, która wstępnie zakłada, że zyski do dziesięciu tysięcy złotych rocznie będą z niego zwolnione, a powyżej tej kwoty będą opodatkowane stawką dwudziestu procent.
Wynika z założeń, do których dotarł P A P Biznes. Obecnie tak zwany podatek Belki wynosi dziewiętnaście procent. Rozmówcy P A P Biznes zastrzegają, że ani wysokość kwoty wolnej, dziesięć tysięcy złotych, ani podwyżka podatku o jeden punkt procentowy nie są jeszcze na sto procent pewne. Te założenia będą poddawane dalszym analizom i wyliczeniom. I jeszcze dalej cytacik, rozwiązanie ma być neutralne dla budżetu państwa, czyli straty z kwoty wolnej od podatku powinny być zrekompensowane podwyżką stawki podatkowej o jeden punkt procentowy do dwudziestu procent, powiedział rozmówca P A P Biznes. I tu przerwijmy, bo ważne są trzy rzeczy. Po pierwsze, jest kwota wolna od podatków, o której rozmawiamy. Super, wszystko się zgadza. Jest to relatywnie wysoka kwota jak na kapitałowe zyski i później powiem czemu. Po drugie, hej, hej, niespodzianka, jednak podwyżka podatków, ale w gruncie rzeczy dotykająca najbogatszych. Znowu. I po trzecie, to jest informacja z P A P-u, a tam się przecież nie zajmują plotkami. Tam mają być zweryfikowane informacje. I teraz zwracam na to uwagę, bo jako były dziennikarz doskonale wiem, co to jest przeciek kontrolowany. I chociaż sam nigdy nie brałem w czymś takim udziału, to po prostu wiem, jak to działa. Oto projekt lub dopiero pomysł ustawy dostaje się w ręce mediów. Jest nagle temat na jedynce w gazetach, później jest wielka dyskusja w kraju, eksperci się wypowiadają, ludzie dyskutują, na forach się przekrzykują, w social media zbiera się masa danych i masa szumu. A później przychodzi sobie ktoś z rządu i mówi, no ale czekajcie, czekajcie, ktoś tu jakiś projekt wygrzebał, to w ogóle jeszcze nie jest oficjalnie ustawa, to tylko jakaś niepełna wersja, przecież tak nie będzie. Znowu media coś na siłę wrzuciły. No i cyk, Polska odetchnęła z ulgą, politycy zrobili sobie darmowe badanie opinii, a ta ustawa wróci, ale po lekkich modyfikacjach za kilka tygodni. Takie wrzutki robiono niejednokrotnie i w tym rządzie, i w poprzednich rządach, a podatki akurat są świetnymi przykładami, bo ludzie szybko też reagują na takie przecieki. Ale żeby w papie? No ludzie. Jeśli to jest dokładnie to, co mówię, to byście się po prostu wstydzili, żeby w ten sposób Polską Agencję Prasową wykorzystywać. No i znowu, być może to będzie zdementowane wielokrotnie, zanim jeszcze włączycie ten odcinek. Ale już się rozpoczęła duża dyskusja nad pomysłem. Już są pierwsze opinie, już jest wysądowana trochę opinia publiczna. Idąc tym tropem, wszystko znowu się zgadza. Jak zawsze pierwsze reakcje, co tu się stało? Podnoszą podatek. Skandal. Ale wyjdźmy na chwilę z naszej bańki inwestorów, bo to generalnie nie jest podatek tylko od inwestycji giełdowych. To jest podatek, który działa chociażby przy lokatach i obligacjach. To jest podatek od zysków kapitałowych, a kapitał wcale nie musi być tylko i wyłącznie na giełdzie. No i trzeba to głośno powiedzieć, inwestorów giełdowych w Polsce jest bardzo, bardzo mało. Tych aktywnych w zestawieniu z oszczędzającymi w bankach, no to jest gigantyczna dysproporcja, a jak już gdzieś szukać takiej masy, to ja bym chyba szukał nadal wśród posiadaczy T F I, czyli jednostek funduszy. No i tu trzeba przyznać, że jeśli spojrzymy z tego punktu widzenia, to taka zmiana byłaby dla ogromnej większości podatników korzystna Dla jakiejś tam części neutralna, no dla budżetu przede wszystkim neutralna, jak już stwierdzono, i dla małej grupy najlepiej zarabiających faktycznie będzie to oczywiście podwyższenie podatków. Ja powiem więcej, P A P już w swojej informacji to zawarł, żebyśmy sami nie musieli nic liczyć. I znowu cytacik, dla ponad dziewięćdziesiąt procent podatników, którzy płacą podatek od zysków kapitałowych, zaproponowane rozwiązania będą korzystne. Zmiana będzie neutralna dla tych, którzy osiągną roczny zysk w wysokości dwustu tysięcy złotych oraz mniej korzystna dla tych, których zyski z inwestycji przekroczą poziom dwustu tysięcy złotych rocznie. Według wstępnych wyliczeń struktura przychodów z podatku od zysków kapitałowych jest dzisiaj generalnie taka, że prawdopodobnie wystarczy podwyżka dla najbogatszych podatników o jeden punkt procentowy do dwudziestu z dziewiętnastu procent, aby w pełni zrekompensować kwotę wolną w wysokości około dziesięć tysięcy złotych. Wymaga to jednak jeszcze dokładnego przeliczenia i tu koniec cytatu. No i coś w tym jest. Pamiętajcie, że kwota wolna obejmuje każdego, więc to się dosyć mocno wypłaszcza, jeśli chodzi o obciążenia. No bo jak ktoś na przykład zarabia sto tysięcy złotych na giełdzie w skali roku, to do dziesięciu tysięcy byłaby kwota wolna i dopiero od kolejnych pieniędzy dwadzieścia procent, więc technicznie zapłaci niższy podatek niż gdyby miał od całości zapłacić dziewiętnaście procent. No i idąc tym tropem, wiele osób krzyczy, że to jest podwyżka podatków, oczywiście, ale ona w tym przypadku naprawdę byłaby podwyżką dla tych z bardzo dużym kapitałem. Tak patrząc czysto na liczby. Nigdy podwyżka podatków mi się nie podobała. No come on, no, nikt nie lubi, jak mu się podatki podwyższa, ale zanim ktoś pierwszy rzuci kamieniem, to warto sprawdzić na liczbach, jak to realnie dla wszystkich z nas wygląda. No ja akurat dwustu tysięcy złotych rocznie z zysków kapitałowych jeszcze nie zarabiam, więc ja bym tutaj też na tej zmianie skorzystał. Nie wiem jak wy, ale moim zdaniem problemy są po prostu gdzie indziej. Po pierwsze, to wszystko diabelnie komplikuje. Ja wiem, że zabranie bogatym i danie biednym w Ministerstwie Finansów daje ten upragniony efekt neutralności, no bo no, żyjemy w czasach, w których te podatki raczej będą zwiększane. Ja wiem, że można sobie gdybać, ale to był jeden z moich pierwszych wniosków po tym roku pandemicznym, że za tę pomoc trzeba będzie w jakiś sposób oddać, zapewne w wyższych lub innych podatkach w kolejnych latach. No jest to dosyć logiczne jest założenie, więc to tak jak przewidywanie, że w tym roku spadnie deszcz, ale wracam trochę do tego tematu, bo pod tym względem wydaje mi się, że jeszcze z dodatkowymi czynnikami, jakie tutaj nałożyły się na nas wszystkich, raczej ten kierunek znowu jest widoczny gołym okiem. Co oczywiście przy tym układzie dwadzieścia procent, ale kwota wolna, znowu jest zmianą wywracającą wszystko do góry nogami, czyli coś, co funkcjonowało przez długie, długie lata i coś, nad czym wszyscy już mniej więcej panujemy. Moim zdaniem dobrze to ujął Mateusz Samołyk z bloga Inwestomat, tutaj króciutki cytat dosłownie z Twittera. Dlaczego uważam tę propozycję za kiepską?
Bo komplikuje ona system podatkowy w kwestii podatku, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przyniósł budżetowi cztery i jedna dziesiąta miliarda złotych, czyli mniej niż jeden procent wszystkich dochodów budżetu państwa w tamtym roku. Jeśli akurat tę zmianę wprowadzą, to będziemy w Polsce mieli osobne kwoty wolne dla zwykłego P I T oraz dla P I T z giełdy lokat, funduszy i obligacji, co moim zdaniem jeszcze bardziej utrudnia nawigowanie w już skomplikowanym polskim systemie podatkowym. Trudno się z tym nie zgodzić. Dopiero co kwota wolna od podatku została nieco uproszczona, bo przez dłuższy czas była ona absurdalnie skomplikowana i ciężko było cokolwiek wyliczyć, nawet księgowi mieli z tym delikatny problem. Natomiast teraz będziemy mieć ewentualnie dwie kwoty wolne. No, zobaczymy, jeśli to wejdzie w ogóle w życie. W każdym razie politycznie jest to pomysł jak najbardziej po linii władzy, no bo sprawiłby, że Kowalski dostanie tysiąc złotych odsetek brutto z lokaty, no a teraz bank pobiera mu sto dziewięćdziesiąt złotych, a tak to pełny tysiak tu przyjdzie na konto. I akurat teraz to się jeszcze może wpisać dobrze w działania antyinflacyjne, no bo wiecie, to będzie akurat prawda, no bo zachęta do oszczędzania na takich produktach jest dosyć wymierna, a z Polski bardzo dużo pieniędzy z kont bankowych, z lokat w czasie wybuchu wojny wyszło. Polacy rzucili się do bankomatów, kiedy wybuchła wojna i warto też o tym pamiętać, że masa pieniędzy z banków wyszła, więc to też nie do końca jest tak, że tam te góry pieniędzy leżą te, które wcześniej były, te górki są już mniejsze. Więc bez wątpienia mamy zachętę do oszczędzania na takich produktach. Mamy zachętę do oszczędzania na obligacjach. No o obligacjach w ogóle dużo więcej się teraz mówi, stały się one popularniejsze naturalnie, mają jeszcze to słowo antyinflacyjne bardzo często skorelowane z tym, wszystko jasne. Jak to się wszystko sfinansuje? Klasycznie, zabierając tym bogatym, których jest mniej, czyli metoda bez zmian. A jak y, z bałaganem? Jeśli przeżyliście Polski Ład, to pewnie i to przeżyjecie. Wydaje mi się, że taka jest w dużej mierze koncepcja. I też będzie to prawda, bo y, wszyscy będą zgrzytać zębami, ale jakoś trzeba będzie to zrobić. Inna sprawa, że przy lokatach cała sztuka polega na tym, że podatek jest potrącany od razu przez bank, a przy giełdzie rozliczamy się sami. No i teraz spróbujmy to technicznie pogodzić, jak wrzucimy kwotę wolną od podatku. I jeszcze w tym temacie cytat od przedstawicieli Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, też dosyć dobrze w punkt trafiający. Obserwując obecne zamieszanie wokół proponowanych zmian w podatku Belki, trudno nie odnieść wrażenia, że mamy do czynienia z powtórką z przetaczającej się kilka tygodni temu debaty na temat podatku od nadmiarowych zysków, zwanego też podatkiem Sasina czy projektem ustawy o Radzie do Spraw Bezpieczeństwa Strategicznego. Politycy po raz kolejny w nieodpowiedzialny sposób wprowadzają do obiegu publicznego informacje, które powodują zamęt wśród inwestorów i obniżają zaufanie do polskiego rynku kapitałowego.
W ogóle to jest jeszcze aspekt emerytalny, o którym wszyscy zapominają, bo każda taka zmiana podatkowa, która jest taka nieskorelowana z innymi produktami, tu na przykład myślę o wspomnianych już dzisiaj I K E czy I K Z E, ale też innymi produktami, znowu pokazuje, że no, brakuje takich sensownych połączeń długoterminowych, że mało kto patrzy na to szeroko albo patrzy i po prostu uznaje, że jest to sprawa marginalna. Skoro mało ludzi ma i tak I K E czy I K Z E, no to po prostu nie będą tutaj mocno uwzględniani jako ten czynnik decydujący. I ja absolutnie rozumiem, że akurat jak mówimy o I K E czy I K Z E, to ja mam takie wrażenie, że to są dzisiaj przy tych danych produkty wręcz elitarne, bo tylko dla ludzi, którzy serio podchodzą takim dużym zaangażowaniem do swoich pieniędzy, no ale nadal w tym systemie emerytalnym są to produkty ważne, więc warto je uwzględniać przy każdych takich zmianach podatkowych. Co już dzisiaj wspomniałem, tłumaczenie młodemu człowiekowi o I K Z E przy tym, co dzisiaj mamy w podatkach, to się robi naprawdę wyczyn. Staram się jak zawsze na ten projekt patrzeć najobiektywniej jak się da, więc spójrzmy jeszcze na jedną grupę zainteresowanych, tych, którzy będą to wszystko musieli liczyć. Instytucje muszą się dostosować, też to potwierdza już notka z P A P u i znowu cytacik. Ministerstwo Finansów zakłada, że konieczne będzie długie vacatio legis i danie bankom czasu na dostosowanie się. Wprowadzenie kwoty wolnej dla zysków z lokat bankowych jest bowiem bardziej skomplikowane i będzie wymagać dostosowywania systemów I T zarówno po stronie banków, jak i Krajowej Administracji Skarbowej. Propozycje będą konsultowane z przedstawicielami sektora bankowego, aby uzgodnić mapę drogową. Konsultacje w tej sprawie w najbliższych dniach będą prowadzone we współpracy ze Związkiem Banków Polskich. Wcześniej minister Soboń powiedział w R M F F M: pracujemy nad rozwiązaniem kwoty wolnej analogicznej do podatku dochodowego dla podatku od zysków kapitałowych. Chodzi o tych, którzy mają niewielkie dochody, jakieś lokaty, mają jakieś zyski z tego tytułu. Nad tym rozwiązaniem dziś się zastanawiamy. Trudniejsze jest wprowadzenie tego projektu przez operatorów. Terminy będą zależały od tego, jak szybko poszczególne instytucje, które będą za to odpowiadać, będą w stanie przystosować swoje systemy do wdrożenia tego rozwiązania, dodał minister. I raz jeszcze dodam tu od siebie, że wszyscy inwestorzy myślą, że to w nich specjalnie uderza ta ustawa, ale w skali kraju, trzeba to powiedzieć głośno, jesteśmy w dużej mniejszości. Jeśli ktoś myśli przy tej ustawie czysto politycznie, to myśli o oszczędzających, a nie o inwestujących. Nas po prostu jest dużo mniej tych inwestujących i w ogóle rynek kapitałowy przez to staje się coraz bardziej niestety zapomniany. A co nam w ogóle mówi cała ta sytuacja? Że pewne mechanizmy się powtarzają, że politycy nie patrzą na długoterminowe rozwiązania, że bardzo często sklejają wszystko taśmą klejącą i wiele rzeczy jest z terminem do końca swojej kadencji, a nie na przykład na wiele, wiele lat, bo, bo tak powinniśmy w ogóle na to patrzeć. I powiem wam jeszcze coś takiego kuluarowego, bo wspomniałem o spotkaniu w Ministerstwie Finansów, prowadziłem też ostatnio konferencję poświęconą systemowi emerytalnemu. Chodziłem na niejedno mocno branżowe spotkania i wydaje mi się tak z moich obserwacji, że jeden schemat jest bardzo powtarzalny. Mamy w Polsce sporo kompetentnych osób i dużo z nich pracuje aktywnie nad naszym systemem finansowym i nad naszym systemem podatkowym. Tylko jest pewien haczyk. Osoby decyzyjne nad tymi ekspertami to najczęściej politycy z najwyższego szczebla i oni tego nie kumają. Albo nic ich to nie obchodzi. I to jest diabelnie frustrujące. I mam wrażenie, że to się długo nie zmieni, bo tu nie trzeba zmiany starszych polityków na starszych polityków. Tu trzeba pokoleniowej zmiany i zmiany myślenia w ogóle o tym, jak się tworzy ustawy, prawo, koncepcję tego, jak mają działać rynki. Czy będzie wyższy podatek, ale z kwotą wolną? Nie wiem. Jak się dowiem, to wam powiem i będziemy przez to razem przechodzić. I myślę, że większość z nas jeszcze tych dwieście tysięcy złotych rocznego dochodu z samych odsetek czy dywidend i tak dalej jeszcze nie robi, więc finansowo pewnie byśmy na tym źle nie wyszli, a co się będziemy wkurzać przy rozliczeniu, to już inna sprawa i pewnie też takie coś się pojawi. A na koniec, żeby nie mówić tylko o podatkach i o paskudnej polityce, to big news dla was. Lada moment zobaczycie, jaka wyjdzie nowa książka w wydawnictwie Milion Kroków. Nie śpię po nocach robiąc ten projekt, to nie jest przenośna, <laughs> autentycznie. Jaram się jak szalony, tam też będzie trochę o podatkach, ale konkretnie o optymalizacji podatkowej w długim terminie, no ale w ogóle to najważniejsze, że tam będzie dużo o budowaniu kapitału, budowaniu majątku na całe życie, zgodnie z bardzo prostymi i racjonalnymi zasadami inwestowania. Duże i mocne słowa, ale książka prosta, mała, jedna z najważniejszych na świecie. Zaryzykuję nawet słowo kultowa. Niektórym wystarczy dosłownie ta jedna książka jako podręcznik inwestowania na całe życie. No i zachwala ją i jej autora od wielu, wielu lat nie kto inny, a sam Warren Buffett. Na koniec ostatnia podpowiedź będzie u nas wydana z kolorem czerwonym na okładce. Poprzednio mieliśmy niebieski dywidendy, zielony Warren Buffett. Naturalnie przyszedł czas na czerwony, ale wiele osób znających taką klasykę literatury inwestycyjnej anglojęzycznej myślę, że już doskonale wie, o co chodzi, bo w oryginale ten kolor czerwony również jest na półkach w U S A i na całym świecie i ten kolor czerwony bardzo mocno się z tą książką kojarzy. Dosłownie lada dzień będzie można ją zamówić w przedsprzedaży, przyjdzie do Was jeszcze przed świętami, a jak wszystko pójdzie dobrze z planem, to kolejny odcinek będzie już w całości tej książce i tej idei inwestowania poświęcony. Zobaczymy, jak w Polsce przyjmie się filozofia Bogleheads, ale o tym już za tydzień.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.